Tutaj Tomix, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy testować następnych zadymiarzy, a mianowicie będą to Colt oraz Bull. Jest dzisiaj ze mną Julmix jeden dwa trzy.
Siema.
No, też polecam wpadać na jej kanał. Ona ma chyba trzy filmy, dwie subskrypcje, także gdybyście mogli, możecie ją oczywiście zasubskrybować. A my yy, na początku testujemy Colta i co? Lecimy! Dobra. Czyli tak jak wiadomo, testujemy gadżety oraz Star Power. Ym, w sumie... Aha, botów znowu nie wyłączyłem. Dobra, to ja szybko pozabijajmy. No. Dobra. I przeczytam wam w su- Star Powery to dzisiaj wam przeczytam, bo ja jeszcze w procentach za dobrze nie umiem liczyć. Także wam przeczytam, bo tam w procentach jest podany ten Star Power Colta. O, dobra, to ty. To ty, Julmix. O, tutaj jakaś Emza. O kurde. Dobra, by mnie zabiła. Oj, gadżet polega na tym, że doładowuje mu się ym, amunicja. Dwie amunicje, akurat ja miałem dwie, to mi się jedna doładowała, bo większość magazynów, bo nie ma więcej y, miejsca w magazynku. No na przykład teraz patrzcie. Bęk i już mam dwie. Także spoko. Jeszcze jeden bot nam został do wyeliminowania. Jezu, <laughs> akurat ciebie i bot wygrał z nami. No dobra. Dobra. Także Star Powery wam przeczytam, raczej nie będę ich testować. Niezłe buty. Colt porusza się o trzynaście procent szybciej. No, czyli po prostu porusza się szybciej. Aha, dobra. Źle zrobiłem. Dawaj, zabijamy się w chmurach, albo niech boty nas zabiją. No dobra. Znowu nie wyłączyłem botów, coś dzisiaj zapominam. Ja już daję wyjście. Dobra, Julmix już daje się zabić. Teraz to już wyłączymy te boty. Yy, bang. No dobra. No i teraz czas na drugie. Srebrna kula. To będzie mega mocny gadżet. Tutaj. I ten drugi Star Power. Specjalne magnum. Szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększają się o jedenaście procent. Dobra. Także testujemy gadżet.
Mhm. Bot teraz wyłączyłem, od razu będzie widać wielkie starcie. I ja zaraz... Yy, Julmix, pozbieraj sobie trochę power cube'ów, bo gadżet jest naprawdę mocny. <laughs> Także sobie pozbieraj z cztery.
Okej.
Julmix nagrywa na swoim kanale obecnie, tak, ym, o ile dobrze mówię, to Minecraft, Among Us i Brawl Stars. Minecraft mu, ym, mówiła na jednym z odcinków, że będzie tak nagrywać czasami osiemnasta, siedemnasta, a Brawl Stars lub Among Us tak dziesiąta, dziewiąta. Także serdecznie polecam do niej wpadać. Kurde, to chyba ty miałeś zbierać. Dobra.
Ja już mam sześć, okej.
Okej, to gdzie jesteś? Chodź na środek.
Dobra, idę.
Akurat tą mapę to ja sam tworzyłem, także możecie na... A nie, no. Okej, masz siedem.
Tak.
Ja cię już... Nie ruszaj się. Srebrna kula polega na tym... Bum. Widzieliście?
O, ma.
Jak mocno? Ona polega na tym, że ona zabiera tyle, ile... O taki jeden magazynek Colta. Jak teraz wystrzeliłem, widzicie, też ma trzy tysiące. Srebrna kula też zostawiła jej trzy tysiące. I ona, co najlepsze, może niszczyć ściany i się jeszcze nie rozwali. I przenikać przez zadymiarzy. Julmix, stań o tutaj, gdzie teraz ja. To przetestujemy to na tobie. Patrzcie.
O ja.
Widzicie? To może przenikać przez ściany, a jakby tutaj było więcej zadymiarzy, to przed za, przez zadymiarzy też. Także dla mnie to jest bardzo O P gadżet. No i co, to teraz Julmix mnie zabije albo ja ją? No niestety ja ją zabiję. I lecimy teraz już z Bullem. Dokładnie tak, teraz Bulla. Dobra, wybieramy y, ten Berserker i ten gadżet, dobra. Dajemy gotowość i lecimy. Boty są wyłączone, także dobra. Gadżet będzie polegał na tym, że Bull, jak będzie miał mniej życia, no to mu uzdrowi tysiąc pięćset. Możesz nawet pokazać, obij mnie.
Okej.
Jeszcze. Okej, no i patrzcie. A ten Star Power Berserker, co widzieliście, tutaj miał czer- yy, Bull był cały czerwony. W sumie też jest teraz czerwony, bo wziąłem takiego skina. Ale był taki czerwony i takie znaczki dziwne się wokół niego po, yy, pojawiały. No spróbuj to jeszcze raz zrobić.
O właśnie, czyli szybciej mu się amunicja ładuje. Jak widzicie, szybciej mu się strzał ładuje. Także naprawdę fajny Star Power. Jeśli masz mało życia, a jakieś, nie wiem, też inny Bull cię dojeżdża, który ma dużo więcej Power Cubesów od ciebie, to tobie się super szybko atak ładuje. Ym, także nie strzelaj już mnie. A gadżet to już wiadomo, tysiąc pięćset dodaje. Czyli tutaj już wszystko omówiliśmy. Teraz się zabijamy. <laughs> Okej. I lecimy z następnym. Następny to będzie twardziel. No, że no po prostu ma tarczę. Ma tarczę. Poni- jak spadnie mu chyba poniżej, tak, czterdzieści procent, to ym, powstrzymuje obrażenia do czterdziestu procent. I ten gadżecik, tu patrz. No to zobaczymy. Mm. Okej. Pyk. Dobra, już idziemy do Julmix. Dobra. Chodź mnie trochę obi. Obi. No, dawaj. Jak... No. I jak widzicie, pojawiła mi się tarcza, która, no, jak już ma Bull powyżej trzydziestu procent życia, no to mu już znika. A teraz ja muszę ciebie obić. Oj. <laughs> Sorry. Nie udało się, bo chcieliśmy sprawdzić tego tupacza, to jeszcze raz spróbujemy na szybko. Bo Julmix, ym, bo Julmixowi się rozładowuje telefon, także postaramy się to bardzo szybko zrobić. Gdzie ty jesteś? Aha, dobra, to od razu idę do ciebie, nie zbieramy power cube'ów. Musimy to szybko zrobić. Dobra. Gdzie ty jesteś? No tutaj widzę jakąś lek...
Na środku.
No to po co idziesz na środek? Jak ja do ciebie przeszedłem pół mapy.
O, jestem.
Dobra. Hops. Ulecz się. Hops. Okej. I gadżet polega na tym, że gdy Bull ma super atak, może go przerwać i wszyscy w jego obszarze są spowolnieni. Jak widzieliście, Julmix został spowolniony. To właśnie dzięki temu gadżetowi, ym, że Bull może przerwać super atak, tupnąć i wszyscy są spowolnieni. Także myślę, że to już będzie na tyle. Jeszcze... No dzisiaj to trochę krótszy odcinek, szybko nam zeszło, bo z Coltem to nie było dużo prezentowania. Mm, także myślę, że trzymajcie się, cześć!